Więc jak jest dzisiaj taki zwykły odcinek. Ale mamy już montaż. Tak, ogarnąłem montaż. Dzięki jednej dziwnej aplikacji. Samców. Nie polecam akurat nagrywać montażu chcecie. Free montaże. A ja jestem Leonem, który zaraz zniszczy, jego niestety nie mamy jeszcze. Ale w ogóle dowiedziałem się, że Nita jest siostrą Leona. A Leon nie jest lepszy od Nity? No nie, tak chce się Leon. Spammer, be like. Takie działa jak Nita. Nita już ma siódmy, a zero gadżetów. Miałem hajsu tylko ulepszyć, ale po prostu ulepszałem tylko Nitę. To nie wiem, jest taka, jest tak samo beznadziejna. A, w ogóle dropą dzisiaj emotkę chyba. Chyba dzisiaj. A w ogóle jutro mamy opening. No. Też będzie jakiś opening. Tylko że nie będzie cięć. Ja wszystko robię. Tylko to już jakaś świnia, też będzie montaż, to mój kanał będzie po prostu ulepszony. Tylko pamiętajcie, że mojej nazwy już nigdy nie zmienię. Bo jak będą hejstarzy, no to tak. Ej, ale ona dziwnie wygląda, jak tymi kulkami się. Wiedziałem, że Nita po prostu tym miśkiem to, to zrobi wszystko w swoim życiu. Tego miśka to ja nie wiem, co ona wie, chyba za nic nie tego miśka nie oddała, no. Nita co w ogóle. No. Teraz robię wam montaż, ale... Hmm. To mi nie robię wam montażu. Które sobie zrobimy na równo. No czemu nie? Powiedzcie. Tylko bo to będzie jakiś dziwny dzwonek. Tylko po prostu może pisać capców, czy używałem jako capcutem, ale to... Lepiej mieć montaż, czy, czy, czy nie mieć montażu? Albo jest montażem, tylko nie wiem, jak się też montażuje. Dobra, nie zrobiłem wam żadnego cięcia wcale. Tylko pamiętajcie, że chcecie zrobić takiego różnego miśka. Dobra, jak wszystko rozwala. Chyba niedawno była dzisiaj, więc dzisiaj nazwiemy ten odcinek Używanie Surge'a. Dobra rzecz, nigdy. Ja nie zrobię takiego czegoś.
Bo jeszcze nie mam psychy. Ej, w ogóle patrzcie, jak ten Surge dziwnie działa. Czekajcie. A, ej, czekaj, bo ja chyba wiem, ja od nowa tego Surge'a. Czy ten Surge za każdym rokiem, krokiem się ulepsza? I dosłownie, jego ult go będzie teraz ulepszał, tak? No teraz, ej, serio. Teraz nie ma w ogóle skrzydeł, to taki nudny robot, który po prostu chodzi i mówi Surge, Surge. A teraz już ma skrzydła. I tak w ogóle tak samo bije, tylko po prostu jest szybszy, więc fajnie. Potem ma okulary. Żeby żaden z nie zaatakował. A potem ma miecz świetlny i każdego może bić po trzy razy. No, to tylko jedną osobę może na raz. A potem za ulti nic po prostu mu nie robią, tylko przyspieszają na trzy sekundy, a chyba nawet na dwie. Ale przyspieszają. Zobaczcie, jaki ten Surge jest super. Nie. I teraz patrzcie na to. Ciu. I lecimy i naprawdę, żeby zrobić ten cel, trzeba bardzo ostrożnie celować. Tak, ale to jest bardzo niemożliwe, jak macie Surge'a, więc polecimy sobie już na ostro. Cały czas będziemy używali ulta. Więc jo, jo. Okej, widzowie. To kończymy ten odcinek, ale, ale pokaż skończymy to jako finałowy Boss Rico, bo ładny skinek mam do niego. To papa widzowie, papa. Pa.